To, że wydajemy,
Czy uważa pan, że na przykład Sławomir Mentzen chodzi po Lwowie i piętnuje tam pomniki Bandery, mówiąc, że Bandera był terrorystą, który zamordował polskiego ministra spraw wewnętrznych?
pojechał, pojechał po,
No, taka to była, takie to były wtedy czasy. No, Piłsudski też był terrorystą, który też robił zamachy terrorystyczne na rosyjskie pociągi i nikt mu tego nie wypomina, wręcz przeciwnie, to jest jego chwała.
jeżeli tak to chcemy, tak to chcemy,
No.
Pan porównuje Piłsudskiego do, do Bandery?
tak to chcemy relatywizować, tak, tak chcemy relatywizować, to, to jest sytuacja, w której
Panie redaktorze, tak. No to jest... To...
A dlaczego?
mer, mer Lwowa Sadowy, mer Lwowa Sadowy i ukraińscy skrajni nacjonaliści doprowadzili do tego, że jest w chwili obecnej w internecie Sławomir Mentzen jako osoba do likwidacji. Jako osoba do likwidacji jest grupa Myrotworec, która prowadzi listę polityków z całego świata, którzy są do fizycznej likwidacji. I co zrobiły z tym polskie władze?
To ja tylko odpowiem, bo Zbigniew Bogucki.
Gdzie my w tym wszystkim jesteśmy?
Ta, ta, P P S, frakcja rewolucyjna, czyli, czyli boj, i organizacja bojowa P P S u, ale ja nie brnę, prowadziła działalność, którą państwo rosyjskie określało jako działalność terrorystyczną.
Panie redaktorze, niech pan nie brnie w to. Czy jeżeli pan uznaje, uznaje pan, że Józef Piłsudski walczący o niepodległość Polski e, należy postawić znak równości między bandytą Banderą, no to ja się,
To była działalność terrorystyczna.
A Stefan, a Stefan Bandera, który walczył o, o niepodległość Ukrainy,
to ja się z tym, to ja się z tym skrajnie zgadzam. Tylko banderowcy mordowali dzieci, kobiety, kobiety w ciąży, starców.
ale ja... Panie pośle, ale
Do dzisiaj, to do dzisiaj nie ma, do dzisiaj nie ma.
to moja, to moja uwaga. Proszę się dokształcić, dokształcić historycznie, a potem tę dyskusję...
Znaczy, jeżeli, jeszcze raz powiem, znaczy niech pan się wycofa z tego, że pan stawia znak równości między Józefem Piłsudskim
No ale to...